Matysiu, odrobiłaś lekcję?
Tak.
Posprzątałaś pokój?
Tak.
Wyprowadziłaś psa?
Tak.
Nakarmiłaś Dżudżusia?
Nie.
A czy tylko umiesz odpowiadać tak i nie?
Tak.
Kalinko!
Tak.
Odrobiłaś już zadanie z przedszkola?
Tak.
Matyldziu, boisz się lekarza?
Tak.
Kalinko, zjadłaś obiad?
Tak.
Kalinko, fajnie się bawisz?
Tak.
Kalinko, a byłaś dzisiaj w przedszkolu?
Nie.
Matyldziu, umyłaś zęby?
Tak!
Ponieważ Matylda z Kalinką mówią przez całe 24 godziny tak i nie, obojętnie jakie zadam im pytanie. Więc spróbujemy, czy będą potrafiły nie mówić tak i nie mówić nie. I do tego wykorzystam tę grę. Chodźcie, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Papier, kamień, nożyce!
Dziewczynki!
Tak. Tak.
Dobrze się bawicie?
Tak!
Tak.
A odrobiłyście lekcję?
Tak.
Nie.
Nie.
A czy wy umiecie coś innego mówić, czy tylko tak i nie?
Tak.
Tak.
Słuchajcie, to ja mam dla was teraz wyzwanie. Co wy na to?
Tak.
Tak.
Wow.
Dostaniecie grę.
Wow.
Jest tu napisane nie mów tak i nie mów nie.
Nie.
Jesteście gotowe?
Tak.
Jesteście gotowe zagrać w tę grę?
Tak.
Ale wiecie, że nie będziecie mogły mówić ani tak, ani nie.
Mhm.
<laughs> Dobra, to otwieramy grę, dziewczyny.
Otwieramy, tak, otwieramy, tak, otwieramy. No i aż mi pękną oczy.
Zobaczymy, czy sobie poradzicie.
Dzwonek, dzwonek, dzwoneczek.
Takie fajne.
Mamy karty dla dorosłych i dla dzieci. Wy chcecie dla dorosłych?
Nie.
Dla dzieci?
Tak.
Dobrze. Ta gra polega na tym, że nie będziecie mogły odpowiadać teraz ani tak, ani nie, tylko będziecie musiały odpowiedzieć w jakiś inny sposób. A ja będę wam zadawała pytania z tej karty.
Tak.
No właśnie, nie możesz powiedzieć tak. Dobra.
Czyli już zaczynamy.
Jeżeli któraś z was odpowie tak albo nie, to druga osoba musi szybciutko zadzwonić dzwoneczkiem. <laughs> No właśnie.
Tylko trochę spokojnie.
Dobra. Trochę spokojnie. Jeżeli ktoś się będzie długo zastanawiał, co odpowiedzieć, to też osoba może zadzwonić dzwoneczkiem. I jeżeli któraś z was powie na przykład mm albo mhm, to wtedy też można zadzwonić dzwoneczkiem. I ta osoba, która najwięcej zadzwoni razy dzwoneczkiem, może przesuwać o jeden punkt sobie, a
Sobie, a jak ktoś nie odpowie, czyli nie odpowie na przykład tak lub tak, to wtedy będzie mógł, jak wygra tutaj.
nie, to wtedy tak. Dobra. Jesteście gotowe?
Mhm.
<laughs> Dobra. Teraz losujemy, która z was zacznie. Czyli robimy kamień, papier, nożyce. Ta, która wygrywa, zaczyna pierwsza.
Papier, kamień, nożyce.
O, wygrała Kalinka.
Kalinka. Yeah!
Dobra, Kalinko, jesteś gotowa na pierwsze pytania? Ale wiesz, że nie możesz mówić tak i nie możesz mówić nie. Dobra?
A ja biorę sobie dzwoneczek, żebym mogła.
Jesteśmy gotowe? Dobrze. Uwaga! Pierwsze pytanie dla Kalinki. Czy teraz pada deszcz?
Tak.
Matyldzia przesuwa się o jedno miejsce.
Du, du, du.
Czy wiesz, Kalinko, jaka pogoda będzie jutro?
Dobra.
No, ładnie. Dobra. Wolisz słońce czy deszcz?
Słońce.
Dobrze.
Wolę.
Czy, kochanie, myślisz, że jutro będzie słonecznie? No szybciutko! <laughs> Kalinko, lubisz zwierzęta?
No może tak.
Masz psa? Masz psa, Kalinko?
No, chyba mam.
<laughs> Ładnie! <laughs> Kalinko, a masz kota?
No tak.
O! Matylda się przesuwa jeden punkt. O, zobaczcie, jeszcze jeden i Matysia będzie jeden.
1, 1, 1.
Dobra. Kalinko, masz złotą rybkę?
Mhm.
Nie można mówić, mhm. Spróbuj coś innego.
No mam.
No, <laughs> ładnie. Dobra, teraz Matylda. Super.
Ale ty wiesz,
Super! Tak!
Dobrze.
wiesz, że ty nie masz złotej rybki.
Teraz uwaga. Matylciu, byłaś kiedyś w cyrku?
Nie wiem.
Kogo bardziej wolałabyś zobaczyć, klauna czy akrobatę?
Chyba akrobatę.
Powiedziałaś klauna?
Nie wiem.
Szybciej musicie, dziewczynki. Klaun mają czerwone nosy, prawda?
Możliwe.
I mają długie skarpety.
Nie wiem.
Czy klauny bawią cię klauny w ogóle? Bawisz się, jak są klauny?
Możliwe.
A doprowadzają cię klauny do płaczu?
Nigdy nie próbowałam.
Bo są też takie straszne klauny.
Czego nie próbowałaś? Zjeść klauna chyba. Dobra, super. Matysia sobie świetnie poradziła. Teraz czas na Kalinkę. Uwaga. No. Przesuwasz się jedno. Jeszcze ci jedno zostało. Uwaga, Kalinka.
Musisz szybko dobrze odpowiedzieć.
Kalinka, potrafisz nurkować?
No chyba tak.
Dobrze. A używałaś kiedyś takich okularów do pływania, by poobserwować ryby pod wodą? <laughs>
No to nie wiem, czy dawać, czy nie.
Kalinko, a pływałaś kiedyś w morzu?
Możliwe.
Dobrze. No, biorąc pod uwagę, że Kalinka ma 4 lata, to sobie i tak świetnie daje radę.
Jej!
Dobra. Ostatnie pytanie.
Ach, no.
Kalinko? Teraz uwaga, jesteś gotowa? Dobra. Czy kochasz mamę? Kalinko? Czy kochasz mamę?
No i tak.
<laughs> Dobra, słuchajcie, ja myślę, że Matyldzia to wygrała.
Tam.
Ale to było trochę podchwytliwe pytanie, ponieważ mamusia wykorzystała troszeczkę <laughs> sytuację.
Tam. Tam.
Kalinko, piąteczka, dziękuję.
Pam.
Byłaś świetna. Matyldzia, piąteczka.
Pam.
Dobra.
Mistrzyni! A wy, jak jesteście na tak, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał Baw się z EPEE. I nie zapomnijcie o dzwoneczku. To do zobaczenia! Pa, pa! Mua!